Umieram.
Zajebiście! Chcę więcej!
Orzesz ty, orzeszku! Babciu! Orzesz ty, orzeszku!
Charakter. Nie można się poddawać.
Tak się bawi, tak się bawi.
Hardcore, normalnie. Górki przerąbane, ale daliśmy radę.
Naprawdę ciężka trasa, jestem się zadowolony.
Żeście zrobili powtórkę z rozrywki, czyli drugi Modlin. Super.
No przegięli.
Nogi w opony raz!
Super była oprawa, strzelanie, ogień, pochodnie, muzyczki, siano, w ogóle klimat super, naprawdę zajebisty.
Dałem się wszystko, trasa naprawdę ciężka.
Ełk jest fantastyczny, Giżycko jest świetne, Runmageddon jest cudowny.
Taki mały, ale wariat.
Tak, dokładnie.
Jestem koniem, nie mogę ci pomóc.
Iwan!
Pięknie, cudownie, wspaniale, normalnie zajebiście.
Piekło. Piekło bardzo.
Wszystkie przeszkody były do pokonania, bo była wielka, wielka, mega pomoc.
Tylko za pośladki. Żona zabroniła.
Nie zrezygnuję z tego, na pewno pójdę dalej w to i <laughs> spotkamy się jeszcze.
O, co się stało?
Się pękło.
Jak to jest, że kalesony pękły?
Nie wiem właśnie. To leginsy są.
Jest tak, że dech zapiera. Teraz się spowiadaj.
Tak, chodziłem po wodzie, niektóre przeszkody przylatywałem, a miałem wsparcie z nieba. Paru było takich, co zginęło, zrobiłem im ostatnie namaszczenie.
Taki gruby, taki chudy może świetny być.
To jest najważniejsza siła wyższa. Moja narzeczona.
Zajebiście. Tego mi brakowało.
Zajebiście, jak zawsze, było super.
Ciężkie treningi i korona ku jest moja.
Jest zajebiście, wszystko pomaga. Szczególnie to.
Mi się wydaje, że tutaj już na wykończeniu jesteś. Przeżyłeś?
Ja brzuszek, wiesz, trzymam dla formy.
Nie mogę słowa powiedzieć.
Mega, kosmos, te wszystkie górki. Było super, było mega.
Super, było super, była moc, był power i lecimy dalej!
Petarda.
Za rok będzie bic, cyc i zasuwasz.
Tak! Nie da się porównać. Każdy bieg jest inny. Ekstremalne przeżycie. Tak trzymać.
Jest!
To było doskonale, super. Za rok wrócimy, ale zapraszamy też do Ełku na Runmageddon za rok.
Zapraszamy na Mazury częściej. Mamy góry, jeziora i ładne kobiety. Pierwsze 2 kilometry mnie zniszczyły, ale jakoś poszło.
Zajebiście! Super bieg, polecam każdemu!
Siła i charakter i wytrwałość!
Partnerski i pełen miłości okrzyk, proszę.
Jest siła, jest moc i charakter, tak.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Lecimy następny Runmageddon. Tak, tylko się napiję, odświeżę, make-up poprawię i lecę.
Jeszcze raz, startuję. Gdzie się można zapisać?